Cześć kochani, witam Was cieplutko, dosłownie cieplutko, bo dzisiaj w Warszawie 30, chciałam powiedzieć 7 stopni, 27 stopni. Cieplutko ponownie na moim kanale. Dzisiaj filmik z narzekaniem, bo wiecie, było zimno, było źle, teraz jest gorąco, dalej można ponarzekać, bo jest za duszno. A tak serio to porozmawiamy sobie o kosmetykach, ale pomówimy o tych, o których w ogóle bardzo głośno jest na YouTubie, bardzo głośno jest na Instagramie, wielu osobom się sprawdzają, ale jak taka znana zasada, wiecie, gdzieś krąży, to co się komuś sprawdza, niekoniecznie musi się sprawdzić Tobie. I faktycznie to, że w większości coś się sprawdza, nie znaczy, że sprawdzi się Tobie. I niestety dzisiaj będzie o takich kosmetykach i też gadżecie, który u mnie poniósł klęskę. No po prostu, niestety te kosmetyki kompletnie się u mnie nie sprawdziły, zrobiły mi też krzywdę, co po niektóre. Także co? Gwiazdy internetu dzisiaj u mnie będą blaknąć. Tak? Dobrze mówię? Chyba tak. Także zapraszam na taki odcinek z narzekaniem. Jeżeli tylko masz ochotę posłuchać, co mi się nie sprawdziło, to zostań ze mną na dłużej.
It's not a game, it's a rage thing.
Dobrze, jeżeli chodzi o dzisiejsze kosmetyki, gadżety i tak dalej, to będę miała tylko Wam trzy rzeczy do pokazania, także myślę, że ten filmik będzie taki paf, paf, paf i wiecie, już po trupach do celu. Pierwsza rzecz, o której chciałabym pomówić, to <laughs> jest to krem BB, o którym na internetach jest głośno już od kilku ładnych lat. Krem, który Azjatki bardzo mocno wypromowały u siebie. I jak już to powiedziałam, to myślę, że każdy wie i głośno ze mną powie: Missha. Niestety, Missha ja akurat kupiłam, całe szczęście. Nie dość, że na promocji, to takie małe opakowanie, bo tutaj bodajże mamy tylko 20 ml. Kupiłam 13, więc z odcieniem to już pominę ten fakt, kompletnie też nie trafiłam, bo nie było za bardzo innych. Natomiast nie o to chodzi. Nie chodzi o odcień. Pierwsza rzecz, która tutaj mi nie pasuje, dużo dziewczyn wypowiadało się, że on zostawia takie fajne gumowe wykończenie, takie satynowe, ja coś takiego lubię i że ma dobre krycie. No nie wiem, ja się tutaj jakoś zawiodłam. Nie powiem, żeby on krycie miał złe, najwyżej Wam zrobię swatcha na dłoni. Natomiast, żeby to było takie ładne wykończenie, nie powiedziałabym. Żeby on był jakiś nawilżający, też bym nie powiedziała. Bardzo lubię się z podkładem nawilżającym, z konopią, z wyciągiem z konopi od Bell. I tam to wygląda pięknie, jest skóra nawilżona, krycie jest świetne. Bardzo ładnie, świetliste wykończenie, ładnie to wygląda. Tutaj tego nie ma. Więc pierwsza rzecz, tym wykończeniem jakoś bym się tam, wiecie, nie podniecała, bo jak dla mnie nie do końca. I kolejna rzecz, jeżeli chodzi w ogóle o jego, matko, brakuje mi słowa, wydajność. Ja też całkiem sporo test był tego kremu na kanale, musiałam go nałożyć, więc wydaje mi się, że raczej wydajny nie będzie. Używam go jeszcze kilka razy poza anteną, a głównie pojawia się w bublach i mega mnie wkurzył, ponieważ mnie wysypało. Wysypało, ja ujeżdżam, że tak powiem brzydko, uczęszczam. Dwuetapowe oczyszczenie, także naprawdę dbam o to, żeby ten demakijaż był Na jak najwyższym poziomie, pomimo dwójki dzieci, pomimo wiecie, że mam mało czasu na pielęgnację, to jednak nie jest tak, że na nic czasu nie znajdziecie, da się, więc o to dbam, dbam o tę buzię. Natomiast mimo wszystko mnie zapchał, zrobiły mi się takie krosty, takie brzydkie, takie podskórne, no uch, także no nie, no nie, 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 po prostu nie, ja nie polecam. Nie, badziewie. Badziewie i to nie za małe pieniądze. Ten kremik w standardowej cenie to 20 ml, mówię, kosztuje około najtaniej 303 zeta znalazłam. Także ten standardowej pojemności to jest około 60 zł, jak nie lepiej, więc... Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o narzekanie, druga rzecz też do buzi, tutaj już zjeżdżamy z półki cenowej bardzo mocno na łeb, na szyję, to będzie fluid, tak się nazywa, który też niedawno na kanale był jego test, mianowicie coś od Bielenda. Bielenda Makeup Academy, jest to ten Vege Illumi. Fluid mineralny rozświetlający z sokiem z truskawki. Fluid mineralny, tym mnie zainteresował, stwierdziłam, że będzie fajny, że coś naturalnego, świetliste wykończenie. Ja wzięłam numer drugi Natural Beige. Nie chodzi tu znowu o kolor, chociaż to też jest tragedia, podejrzewam, że jedynka też by nie była zbyt taka, wiecie, najlepsza, jakaś ta kolorystyka mi nie odpowiada dla jasnej karnacji, moim zdaniem i tak jest za ciemny. Natomiast tutaj będę w stanie Wam to pokazać na przebitce, przy Miszy nie byłam. Co się stało z moją buzią? I co się stało z moją buzią już na wieczór, po nałożeniu tego produktu? Przyznaję się z ręką na sercu, ja ten krem nałożyłam tylko raz. Do testu nie już więcej na mojej twarzy się nie pojawił, z tego względu, że z końcem dnia, teraz Wam to pokażę, pojawiły mi się na twarzy tragiczne kropeczki. Kropeczki, po prostu miałam wykropkowaną na czerwono twarz, jak właśnie taka truskawka, na czole, na brodzie, chyba tam też koło nosa, ale najbardziej czoło i broda. Pojawiły się takie krostki, takie pryszczyki, malutkie co prawda, no ale od razu to było widać, że to jest po prostu reakcja, wydaje mi się, że nie alergiczna, tylko no nie, coś tu nie pykło, <laughs> coś tu nie pykło. Więc nie wiem, być może komuś z Was się sprawdzi, nie wiem, być może. Dla mnie kolorystyka jest, no jest słaba. Coś tutaj, jeżeli chodzi o skład, no też nie pykło, nie wiem, czy to ten sok z truskawki, cokolwiek. No nie, po prostu na moją twarz zrobił kuku, że tak powiem. Dla tych, co nie wiedzą, ja mam cerę mieszaną, naczynkową. No nie zauważyłam, żebym była na coś uczulona. Jeżeli chodzi o truskawki, uwielbiam, jem naprawdę smoothie, nie smoothie, same truskawki, mus truskawkowy z kluskami, no różne rzeczy. Uwielbiam truskawki, nigdy nie miałam problemu. A tu jest coś nie tak. Coś nie tak. Także No, też jest to produkt, do którego ja nie wrócę. Fajne świetliste wykończenie to było spoko, natomiast reszta nie, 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 nie. I ostatni produkt na sam koniec, skoro pomówiłyśmy sobie o kremie BB, o podkładzie, no to te wszystkie produkty trzeba czymś nałożyć, prawda? I tu są różne szkoły jazdy, niektórzy nakładają palcami, chociaż już chyba bardzo mało osób tak robi. Niektórzy nakładają pędzlem, a niektórzy nakładają gąbeczką. I ja najbardziej lubię tą ostatnią metodę, czyli nakładanie zwilżoną gąbką. I dzisiaj chcę Wam pokazać gagatka, który z całego dzisiejszego zestawienia, tak, można być w szoku, będzie najdroższy. A no tak. Chcę Wam pokazać gąbeczkę, już sobie biorę telefon ze ściągą, żeby się upewnić, czy ja dobrze sprawdziłam. Chcę Wam pokazać gąbeczkę, która, moi drodzy, na Ceneo, tutaj najniższa oferta, kosztuje 66 zł 98 groszy, czyli 67 zł. A mianowicie jest to słynny Beauty Blender. Tak, mój w pełnej okazałości widać, że jest zabrudzony, także no niestety takiego gagatka Wam pokazuję, ale nawet nie chce mi się go myć. Nie ukrywam, że jest to akurat jedyny produkt z tych wszystkich, które dzisiaj Wam pokazuję, z którego korzystałam kilkanaście razy, tak? Ja naprawdę jej używałam. No ale jasna cholera mnie bierze, po prostu mam dosyć, mam dosyć, wkurzam się. Całe szczęście, że ja nie wydałam ani złotówki na tę gąbkę, bo po prostu wygrałam kiedyś konkurs, w którym był podkład do wygrania, a przy okazji w gratisie dostałam gąbeczkę. Jak ja się cieszyłam, jak mi było szkoda w ogóle jej otwierać. Ona sobie czekała chyba z pół roku, jak nie lepiej, chyba z rok. Zanim otworzyłam, było szkoda, że taka droga, na pewno jest taka świetna, ale no szkoda, szkoda, szkoda na co dzień, wiecie. Badziewie. Beznadziejna. Jest to gąbka, która spija moim zdaniem dużo podkładu. Jest to gąbka, która się nie dopiera. Nie mówię, że teraz aż tak fatalnie się nie dopiera, ale zawsze coś zostaje. Nie chce się dobrać. Jest to gąbka, która... No i koszą trawniki za oknem. No świetnie. Nie mają kiedy. Jest to gąbka, która ma porowatość strasznie jakąś chyba dużą, nie wiem, ale taka może nie jest mega twarda, bo tu nie mamy takiego jak piłeczka ping-pongowa efektu, ale to widać, jak nią nakładacie podkład, to ona jakby się tak inaczej odciska na tej twarzy, jakby te pory było widać, no. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale no nie, to dopieranie się mnie wkurza, to nakładanie się podkładu mnie denerwuje. No za tyle pieniędzy to naprawdę bym się spodziewała, że to będzie jakiś wow, szał, ciał i no i że będzie boska, tak? Już nie mówiąc, że ona tu się, o, już się rozwala, no. Jest to gąbka, którą mam najkrócej z całej mojej kolekcji i już nie wiem, czy zobaczycie. Tutaj się zaczyna rozwalać, tak? Tutaj? Tutaj, o. No, ostrość proszę. O, tutaj, o, tu, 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 tu. No już jest.
Także będę musiała kupić jakąś nową, no ta się nie sprawdza, nie polecam, <laughs> nie wydawajcie tyle pieniędzy na gąbeczki, naprawdę można znaleźć coś świetnego w niskiej cenie. Polskie marki pod tym kątem moim zdaniem wymiatają. Mam gąbeczkę od Hulu, mam gąbeczkę Beauty Blender chciałam powiedzieć. Baśka, ogarnij się. Boho Beauty. Świetne są. Mam gąbeczkę od Ibry, też tą dużą, mówię o tej dużej. Naprawdę, można coś znaleźć w niskiej kwocie i fajnego, a nie badziewie, jak nie wiem co. Prawie bym sobie trafiła do smoothie, ale nieważne. Na szczęście nie trafiłam. Jest okej. Dobrze, kochani, jakże tym optymistycznym akcentem w bublach zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że moje narzekanie Wam się podobało, może kogoś przestrzegę przed kupnem. Nie wiem, być może komuś się sprawdzi, tak jak mówię, i krem BB od Missha, i fluid od Bielendy mnie zapchały w niefajny sposób. To były duże krosty, to były krosteczki. Tak czy siak, ani takiego, ani takiego efektu nikomu nie polecam. No i nieszczęsny Beauty Blender też naprawdę szkoda pieniędzy. Szkoda pieniędzy, szkoda wydawać. Moim zdaniem szkoda, czy to są małe kwoty, czy to są niskie kwoty. Ja część rzeczy kupiłam, żeby oczywiście dla Was przetestować. Część rzeczy miałam, tak jak mówię, coś w konkursach. Dzielę się tym doświadczeniem, żebyście Wy też uważały. Oczywiście, jeżeli to się nie sprawdziło u mnie, nie znaczy, że się nie sprawdzi u Was, bo jak wiadomo, to są hity internetu, sprawdzają się u wielu osób, czy na YouTubie o tym słyszałam, czy na Instagramie, ale właśnie u wielu to nie znaczy, że u Ciebie. Także to warto wziąć pod uwagę. Także mam nadzieję, że taki odcinek bublowy ze sławami z internetu Wam się podobał. Jeżeli tak, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie kciuka w górze. Jeżeli Wam się nie podobało, to oczywiście kciuka w dole też zostawić możecie, macie takie prawo. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, a filmiki Wam się podobają, to zachęcam do subskrypcji kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Dwa filmiki tygodniowo się pojawiają w każdą środę i sobotę o godzinie 9. Ja już w tym momencie się z Wami żegnam. Życzę miłego, gorącego dnia. Buźka, pa pa!